Prace leśne to jest moja reakcja na to, co się wydarzyło u mnie za płotem w 2019 roku. Za płotem była tak zwana trzebież pielęgnacyjna, czyli wycinano część starodrzewu, który porastał miejsce bardzo dobrze nam znane, do którego często chodziliśmy na spacery. Cały ten projekt Prace leśne, on się składa z kilku jakby elementów i takim pierwszym, i który jest najliczniej reprezentowany, to są takie interwencje, ja mówię na nie takie beznadziejne interwencje, które polegają na tym, że wchodzę na tereny wycinek i stawiam tam takie rachityczne instalacje, bo nie jest to w żaden sposób land art, które trwają tyle, ile pracuję nad tym zdjęciem. No i oczywiście dokumentacja tego, więc fotografia ma tutaj taki trochę wtórne zadanie, chociaż no, to ona pozostaje i to z nią można podróżować i pokazywać tą wystawę w innych miejscach. Ale też są inne elementy tego projektu, jak na przykład inwentaryzacje. To są z kolei takie bardzo typowe, klasyczne pejzaże leśne, zielone. To, co jest w nich niepokojącego, to są te oznaczenia na drzewach, które typują te drzewa do wycinki, a obok mamy spis organizmów flory i fauny, która znajduje się w tym kadrze. Bo nawet jeżeli wszystkie z drzew nie są wycięte w tym miejscu, to ta trzebież pielęgnacyjna jakby kończy się takim widokiem, jakby ten las został wrzucony do miksera i przemielony i wyrzucony. Więc cały ten ekosystem, który jest w kadrze widoczny, on też przestaje istnieć. Wychodzę z takiego założenia, że drewno jest nam potrzebne i nie ma możliwości, żebyśmy w 100% przestali z tego surowca korzystać. Natomiast bardzo podoba mi się ten postulat, że jest 20-30% lasów, które powinniśmy wyłączyć z takiej gospodarki leśnej, o której mówię czasami plantacyjna. Znaczy, te lasy się nie odbudują nawet za życia naszych dzieci, więc myślę, że jest to gra warta świeczki i należałoby właśnie zastanowić się nad tym. Już nie mówię o powoływaniu nowych parków narodowych, bo to jest rzecz, która się nie wydarzyła od ponad 20 lat w Polsce, ale o tym, żeby pewne kwestie się po prostu zmieniły w myśleniu o tych lasach.